Dzień dobry, nazywam się Karolina Rak i powiem Wam parę słów na temat filmu, który będziecie mieli za chwilę możliwość obejrzeć. Abdullah Humaida Alsuwaidiego to kolejna bardzo interesująca propozycja dynamicznie rozwijającego się kina emirackiego. Dynamicznie rozwijającego się i podejmujące bardzo rozmaite tematy. Ten konkretnie film można rozpatrywać z jednej strony jako pewną próbę walki o własną tożsamość. Zresztą mam wrażenie, że słowo tożsamość przewija się w nim w bardzo rozmaity sposób. Można z jednej strony rozważać jako próbę walki o to, co się kocha, co chce się robić, bo jak zaznacza sam reżyser, to, co stanowi główną kanwę opowieści, to postać właśnie tytułowego Abdallaha, starającego się zostać muzykiem, spełnić swoje marzenia o karierze muzycznej. Obserwujemy tego bohatera w jego rozmaitych rozterkach, wyrastającego w niezwykle konserwatywnym domu i myślę, że to niebywale ciekawy wątek, dlatego że czasami, kiedy my mamy swoje własne skojarzenia ze Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi, postrzegamy je jako takie państwo bardzo nowoczesne, szybko rozwijające się. A tutaj nagle wchodzimy wewnątrz rodziny, w której młody człowiek chcący realizować swoją pasję napotyka na opór i to bardzo solidny opór ze strony własnych rodziców. To jedna rzecz. Rzecz, która na pewno fascynuje, to także okolice, w których film został zrealizowany. Zresztą zrealizowany w przeciągu bardzo krótkiego czasu, ponad tak naprawdę miesiąc zajęło reżyserowi zrobienie całego projektu, realizowanego w Abu Dhabi i w Ajman. Tu widzę taką ciekawą zależność. Bardzo dużo młodych reżyserów, reżyserek kina emirackiego coraz częściej decyduje się właśnie na pokazywanie takich przestrzeni, które dla widzów międzynarodowych mogą być przestrzeniami zaskakującymi. Przywykliśmy do widoków wieżowców, do bardzo takiej dużej gęstwiny tak naprawdę, tej dżungli miejskiej. I nagle dostajemy spokojne widoki miejsca, w których tak naprawdę widać bardzo, bardzo dużo przestrzeni. Ciekawy zabieg, ale także zabieg pokazujący i moim zdaniem będący ciekawą formą promocji tych przestrzeni, tych emiratów, które w ramach federacji pozostają nie tak bardzo znane. Zatem realizacja tak naprawdę takiej także polityki, troszeczkę mam wrażenie, może słowo polityka nie jest tu najlepsze, ale taki pomysł na pokazanie tożsamości. Tożsamości Emiratów jako jedności, tożsamości Emiratów, które w sumie jako państwo są państwem relatywnie młodym. Ten wątek tożsamościowy zresztą, tak jak już wspomniałam, przewijać się będzie na rozmaite sposoby. A krytycy po obejrzeniu filmu zwrócili uwagę na to, że jest on taką ciekawą propozycją poruszania również, oczywiście pod kanwą całej narracji o głównym bohaterze, Problematyki społecznej. Problemów społecznych, o których wszyscy wiemy, że są obecne w społeczeństwie emirackim, natomiast nie rzuca się na nie jakoś szczególnie dużo, dużo światła. I tak, pojawia się wątek konserwatywny, pojawia się wątek odniesienia do muzyki. W kręgach ortodoksyjnych przyjęło się uważać muzykę jako haram, jako coś, co powinno być zakazane, jako coś, co stoi w sprzeczności wobec zasad i nauczania islamu. To jedna rzecz, ale to tak naprawdę nie główny element, który gdzieś powoduje całą historię. Mam wrażenie, że Humaid wykorzystał tutaj tę możliwość do opowiedzenia nam troszeczkę więcej o problematyce w ogóle środowisk artystycznych, osób, które chciałyby się realizować dokładnie w takim zakresie. Bo z jednej strony widzimy, jakie bywa podejście do tego typu przestrzeni, jak przestrzeń sztuki muzyki. Widzimy to w kontekście nakładania na to pewnych wartości i dzielenia na dozwolone, niedozwolone. Z drugiej natomiast strony obserwujemy również społeczny kontekst realizacji siebie samego, siebie samej dokładnie w takim zawodzie. Widzimy podejście do tego, że zawód ten wedle bardzo wielu osób w społeczeństwie może wcale nie gwarantować jakiegoś bezpiecznego bytu. A widzimy podejście jakiegoś takiego rodzaju kontestowania powagi zawodów artystycznych. Zatem fantastyczny zabieg. Troszeczkę z jednej strony odniesienia się przez postać głównego bohatera, przez postać Abdullaha do szerszego kontekstu problematyki funkcjonowania jako artysta w lokalnych społeczeństwach. To co więcej, myślę, że warto o tym wspomnieć, Humaid wykorzystuje jeszcze jeden zabieg. W trakcie całej narracji przybliżana nam jest dodatkowa postać. Postać niesłychanie ważna dla szeroko pojętej, już nie tylko kultury, może nawet emirackiej tutaj wplecionej w bardzo ciekawy sposób, ale kultury szeroko pojętego świata arabskiego. Pada tutaj imię i nazwisko postaci Muhammada Abdel Wahhaba, postaci, która jest uważana za absolutnego ojca współczesnej piosenki arabskiej, za twórcę niesłychanej ilości, naprawdę niesłychanej ilości, możecie sobie potem sprawdzić, utworów, kompozytora bardzo uznanego w lokalnych społeczeństwach, człowieka, o którym niektórzy mówili, że jest jedną z ikon świata arabskiego, jeśli chodzi o przestrzeń kultury. Natomiast dlaczego jest to tak istotne? Z jednej strony można by to odczytać jako taki znowu ciekawy zabieg podjęty przez reżysera, pokazania postaci, która w przestrzeni muzyki weszła do pewnego rodzaju kanonu. Jest to postać, którą tak naprawdę kojarzy bardzo, nie będę tutaj dywagowała, czy wszyscy, czy też bardzo duża grupa osób w społeczeństwach świata arabskiego, ale na pewno jest to postać niesłychanie rozpoznawalna. I tutaj ciekawa rzecz się dzieje i myślę, że naszym widzom tutaj można uchylić rąbka tajemnicy, ponieważ nie do końca jest to tłumaczone, nie do końca jest to tłumaczone w filmie.
I wraca nam skądinąd tutaj wątek tożsamościowy. Muhammad Abdel Wahab był Egipcjaninem. To ciekawostka, w przeciągu XX wieku, zwłaszcza w okolicach lat 40. do lat powiedzmy 60., kultura, która wytwarzana była, rozmaite filmy, muzyka, literatura, która wytwarzana była w Egipcie, bardzo często stawała się kanonem dla całego świata arabskiego. Piosenki były rozpoznawalne, filmy były znane, utwory literackie były czytane i nieważne było tak naprawdę, z jakiej przestrzeni wywodzą się ludzie, którzy oddawali się tutaj tej przyjemności poznawania wytworów właśnie tej konkretnie kultury. Ale ciekawostka tutaj polega na tym, że hymn Zjednoczonych Emiratów Arabskich jest autorstwa właśnie Muhammada Abdel Wahaba. Ciekawostka, bo mamy Zjednoczone Emiraty Arabskie, hymn Aishi Biladi, i mamy twórcę, który kompletnie wywodzi się z innej przestrzeni. Zatem z jednej strony można tutaj dywagować, czy Muhammad Abdel Wahab jest nam przybliżany jako taka postać, która ma być pewnego rodzaju negocjacją, prawda? Mamy wielką postać kultury arabskiej, mamy muzyka, mamy kompozytora, mamy twórcę rozmaitych utworów, które stały się częścią tak naprawdę współczesnego dziedzictwa kulturowego. I mamy postać, której gdzieś zakazuje się realizacji własnego marzenia. W momencie, gdy dochodzi do tego miejsca, że zaczyna albo dojdzie do miejsca, w którym zacznie się samorealizować, już bez przesady z tymi spoilerami z mojej strony. Natomiast w ten moment, w którym tak naprawdę widzimy młodego bohatera, który stara się gdzieś zawalczyć o siebie, to także moment takiego zastanowienia się, na ile jestem w stanie czerpać z tego, że przecież gdzieś w obrębie naszego własnego dziedzictwa jesteśmy w stanie sięgać po te fantastyczne postaci, będące naprawdę, naprawdę, wierzcie mi, ikonami lokalnych kultur. I to jedno. Natomiast cały czas powtarzam, że słowem takim kluczem dla mnie troszeczkę w trakcie filmu może być także słowo tożsamość. Mówiłam tutaj, że Zjednoczone Emiraty Arabskie to państwo relatywnie młode i tutaj to, co jest interesujące, to także fakt tego, że troszeczkę dostrzegamy to wybrzmiewanie konieczności budowania tego, czym tożsamość emiracka młodych Emiratczyków jest. I ten wątek Abdel Wahaba, Egipcjanina, który wytwarza dla nas tak naprawdę hymn narodowy, wydaje mi się tutaj też kolejnym takim ciekawym sposobem na spojrzenie na konieczność stworzenia właśnie takiej przestrzeni, rozmaitych symboli, rozmaitych elementów, które staną się elementami dalszego dziedzictwa i dalszej tożsamości tego, czym to jest być i co to znaczy być młodym Emiratczykiem, młodą Emiratką. To takie wątki, które tak naprawdę wydają mi się wątkami, które z jednej strony, gdy obserwujemy historię, która przybliżana jest na ekranie w sposób bardzo piękny, w sposób momentami mam wrażenie również, i to ujmuje za serce, momentami bardzo również wrażliwy, pokazujący właśnie takie przestrzenie niepewności, takie przestrzenie, w których czujemy, że bohater zderza się gdzieś ze ścianą. Z drugiej natomiast strony mamy ten element właśnie podbudowy elementami społecznymi, kwestiami społecznymi, koniecznością zamążpójścia bądź ożenieniem się, tego, w jaki sposób realizowane są rozmaite cały czas widoczne i utrwalone w społeczeństwie tradycje, które tego typu momentom przejściowym będą towarzyszyły. Mamy wyraźnie zaznaczone wątki związane ze swobodą, autonomią młodych ludzi, którzy chcieliby się na przykład spotykać w przestrzeni publicznej, a doskonale widzą, jak bywa to odbierane. Zatem tak naprawdę to, co pozostaje nam zrobić, to przyglądać się temu wszystkiemu, co jesteśmy w stanie tutaj dostrzec. Z jednej strony cieszyć się historią, którą tutaj widzimy, cieszyć się tym także, że jest to kolejna, co prawda nie najnowsza, ale jedna z moim zdaniem bardziej interesujących propozycji, która wyszła na rynku emirackim. Z drugiej natomiast strony uczynić to także taką możliwością, przyczynkiem do poznawania rozmaitych elementów i rozmaitych kontekstów, które obecne są w lokalnej przestrzeni, taką możliwością także przypatrywania się temu, w jaki sposób pięknie, artystycznie pokazane są elementy, powiedziałabym, problematyczne, elementy, które bywa, że wzbudzają w tym momencie więcej sprzeciwu, więcej oporu, ale ze względu na ich mocne utrwalenie w lokalnej rzeczywistości bywa ciężko tak naprawdę je przewalczyć. Zatem, tak jak mówię, z jednej strony dobra rozrywka, dobry film, a z drugiej strony możliwość tak naprawdę zrobienia sobie takiej krótkiej lekcji poglądowej, krótkiej lekcji społecznej, która z jednej strony pokaże nam bogactwo lokalnej przestrzeni, tak jak mówię, możliwość zapoznania się z miejscami, które być może czasami nie obserwujemy na co dzień, jeśli widzimy tą konkretnie przestrzeń. Z drugiej strony taka możliwość tak naprawdę zapoznania się z lokalnymi zwyczajami, lokalnymi kontekstami, lokalnymi uwarunkowaniami i tego, w jaki sposób można je i w jaki sposób bywają one momentami delikatnie również kontestowane. Dziękuję bardzo.